Nazywam się Daryna Obloh i chcę dzisiaj z Panią przeprowadzić wywiad. Czy może Pani przedstawić się w kilku zdaniach?
Nazywam się Iwona Dziedzicka. Mieszkam od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego w Starych Jabłonkach. Jestem mamą trójki wspaniałych synów, już nastoletnich. Z zawodu jestem nauczycielem. Uczę trzech przedmiotów: biologii, chemii, języka niemieckiego. Ta praca sprawia mi ogromną radość. Lubię podróżować, zwiedzać. Uwielbiam muzykę. Największą przyjemność, jaką można mi zrobić, to kupić bilet na koncert. Zawsze jestem szczęśliwa, obojętnie jaka to będzie muzyka, czy będzie klasyczna, czy to będzie muzyka rockowa, pop, jazz, obojętnie. Zawsze jest to dla mnie ogromna radość.
Dziękuję, dobrze, idziemy dalej. E, a dlaczego Stare Jabłonki? Ile dużo różnych miejsc Pani wybrała? Te, te?
Powiem też tak, to może nie jest miłość do miejsc, do miejscowości, ale miłość do mojego męża, ponieważ on kiedyś zamarzył sobie, że chciałby w tej miejscowości mieszkać. Wybrał to miejsce, a ja, dobra żona, zgodziłam się tu zamieszkać. To podwórko to było gospodarstwo rolne, to była stodoła, tam gdzie mieszkamy to był budynek gospodarczy i takim własnym sumptem remontowaliśmy i myślę, że już wyremontowaliśmy to nasze podwórko i ten nasz dom.
Wiem, że Pani to jest miejsce, gdzie jest te turystyczne gospodarstwo.
Tak.
I co stało inspiracją, żeby stworzyć to?
I tutaj znowu mój mąż. <laughs>
I to wy razem zaczęliście to robić.
Tak, zaczęliśmy razem, to był jego plan na życie. Ja y, chciałam pracować w szkole i pracuję, a w momencie, kiedy mam czas, ferie, wakacje czy weekendy, pomagam mu to prowadzić.
Super.
I, y, że tak powiem, ta praca no, wymaga ode mnie bardzo dużo poświęcenia, ale też mnie uczy kontaktu z ludźmi. Y, też mam możliwość ćwiczenia języka niemieckiego, przyjeżdżają często goście z Niemiec, a od zawsze chciałam się tego języka uczyć. I z racji tego, że y, jakoś dane mi było przez kilka lat mieszkać w Niemczech, po czym nauczyłam się na tyle tego języka niemieckiego, że po powrocie do, do Polski zaczęłam studiować ten język jako kolejne no, moje studia.
To ciekawe naprawdę. Czy czynność z obcokrajowcami dla Pani pokazuje jakiś inny świat?
Tak. Na pewno um, uczę się od nich wielu rzeczy, poznaję ich kulturę, ich, jak oni się zachowują. Też się pytam y, ich, jakie mają odczucia, gdy są w Polsce. Z racji tego, że mieszkałam w Niemczech, wiem też, jak oni wcześniej o nas myśleli, a teraz wiem, jak inaczej nas postrzegają. Wcześniej miałam wrażenie, że w ich oczach jesteśmy kategor- obywatelami drugiej kategorii. Teraz myślę, że są nami, na, Polską w ogóle zachwyceni tym, co się w Polsce dzieje, tym, co się zadziało, tą demokracją, yy, tymi pięknymi drogami, porządkiem, który jest, ich to ciągle zaskakuje. Yy, tym, że ludzie mówią w języku obcym, angielskim. Największym zaskoczeniem jest, gdy mówią z nami po niemiecku, bo jakoś takie zdziwienie, że przyjeżdżają do gospodarstwa agroturystycznego i wszyscy w tym domu mówią w tym języku obcym, bo nasze dzieci też w tym języku potrafią mówić.
To jest niesamowite. <laughs> No Pani, to jest przerażenie dla obcokrajowców.
Tak.
No, chciałam zapytać, czy Pani pamięta pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, kiedy Polska wstąpiła do Unii Europejskiej?
Może konkretnie tego dnia to ja nie mhm. pamiętam, ale na pewno pamiętam ten moment, kiedy no, ogłoszono, że wstępujemy do Unii Europejskiej i na pewno był to dla mnie taki, taka radość, że jesteśmy w tej Unii, że jesteśmy już na równi z innymi państwami, które były dla nas kiedyś nieosiągalne, nawet żeby zwiedzać, wyjechać. To otworzyło nam ogromne horyzonty, przyszły do Polski ogromne pieniądze, które jakby dźwignęły naszą gospodarkę. Dużo pieniędzy trafiło do szkół i w ramach tych, tych dotacji, tych pieniędzy, które przyszły z Unii Europejskiej, nasze szkoły naprawdę pięknie funkcjonują, są pięknie dofinansowane. Mamy sprzęt komputerowy czy jakiś multimedialny, gdzie myślę, że wiele państw nam może pozazdrościć. Ostatnio byłam na wymianie z Erasmusa w Hiszpanii, dokładnie w Granadzie, i byłam na zajęciach w szkole hiszpańskiej i pomyślałam sobie, że Hiszpanie, gdyby do nas przyjechali, to by nam zazdrościli, jak pięknie wyglądają nasze szkoły, jak są wyposażone, jak jest po prostu dobrze w tych szkołach, pod każdym względem.
No to, to można być radosnym z tego, że ta Unia Europejska coś daje.
Tak, naprawdę, bardzo dużo.
No to ja cieszę się. I Pani powiedziała, że dużo lubi podróżować. I czy Pani, w jakich krajach Unii Europejskiej Pani już była? Czy Pani pamięta tak ileś?
No, pamiętam, Może tak, ostatnio moim odkrytym takim państwem, do którego chętnie wracam i wielokrotnie, to są Włochy. Ale byłam i w Hiszpanii, i w Niemczech przez wiele lat, i w Czechach. No właściwie ta Europa Zachodnia nie jest mi obca. Jeżdżę, że tak powiem, tak trochę niskobudżetowo, czyli te wyloty nie są jakieś mocno drogie. Mieszkamy w takich miejscach też nie najdroższych, ale te pieniądze, które tam możemy sobie zaoszczędzić na hotel, to po prostu poświęcamy na przejazd, na muzea, na zwiedzanie i po prostu wolę pojechać kilka razy, trochę taniej, ale częściej. No ale oczywiście jeżdżę tylko wtedy, kiedy mam ferie bądź wakacje i to też na krótki czas, bo agroturystyka woła i puka i wolno wróć.
No tak. A czy pani pamięta różnicę, jak była wtedy w Niemczech i już była tam Unia Europejska, już Niemcy byli i jak przyjechała do Polski, a tutaj jeszcze nie było? Jaka różnica dla pani była?
Nie, to w ogóle była przepaść. Przede wszystkim drogi, które mnie w Niemczech wtedy zachwycały, że można jechać autostradą i po prostu się jedzie i, i się dojedzie, a u nas ni- niestety te drogi były w stanie koszmarnym. W sklepach zaczęło się pojawiać lepszy towar, ale jeszcze często był dla nas nieosiągalny. Jak wyjechałam do Niemiec, na przykład byłam taka zdziwiona, że w sklepie można sobie kupić winogrona, banany i w ogóle jeśli zarobiłam, to było mnie na to stać. W Polsce tego nie było albo w ogóle nie mogłam sobie na to pozwolić. Więc na przykład bardzo się ucieszyłam, jak w Polsce się pojawił serek Almette, który uwielbiałam w Niemczech jeść, a w Polsce jeszcze długo trwało, zanim się w ogóle pojawił. Albo że można kupić było winogrona i po prostu je można było zje, zjeść tyle, ile się chce. Ja pamiętam jeszcze takie czasy, bo urodziłam się w siedemdziesiątym pierwszym roku, kiedy w sklepach nie było nic. Pamiętam też moment, kiedy wybuchł stan wojenny. Pamiętam różne takie rzeczy, które no, w tamtych czasach były traumatyczne. Pamiętam, kiedy się ten system komunistyczny załamywał i zaczęło być w miarę normalnie, kiedy był okrągły stół. Kiedy można w szkole, w szkole średniej było można było mówić o Katyniu, bo wcześniej absolutnie było to niemożliwe, nawet nie można było zadać pytania. Ja urodziłam się w ogóle w ciekawych czasach, bo znam ten moment, kiedy był komunizm i teraz ten czas, kiedy jest nam dobrze, kiedy jest spokojnie, no, jest na wiele rzeczy nas stać, możemy wyjeżdżać, zwiedzać, podróżować, iść na koncerty. Możemy sobie na to pozwolić. I to jest taka wartość dodana dla no, tego, że jesteśmy w tej Unii Europejskiej. No, jesteśmy wolnym krajem.
Pani ma bardzo ciekawe życie. I chciałam zapytać, czy jest coś takie, co pani by zmieniła, zmieniła w Unii Europejskiej?
Tak. Co ja może w Unii Europejskiej zmieniła?
Mm. No na pewno są rzeczy, które bym zmieniła, żeby może żeby ta po, Polskę traktować, mam wrażenie, tak trochę mniej po macoszemu. Żeby może jeszcze ją bardziej docenić i jeszcze jakby zdać sobie sprawę z tego, że my jesteśmy takim pierwszym krajem w momencie takiej sytuacji teraz, kiedy gdzieś wojna z, z, na Ukrainie, z, gdzie Rosja do was wkroczyła i, i, i niszczy wasz kraj, żeby ta Unia Europejska zdała sobie sprawę, żeby tą, że jesteśmy kolejni, żeby po prostu pomóc wam, pomóc Ukrainie i też, żeby jakby Polski w przyszłości nie zostawić samej sobie. Żeby to nie jest tak, że ta wojna nie, doty- nie będzie jej dotyczyła. Ona jej dotyczy, bo my jesteśmy w Unii Europejskiej, a wy jesteście takim póki co dla nas buforem, takim państwem, które jakby zatrzymał. Ale czy zatrzyma, nie ma gwarancji.
Prawda. No to dziękuję bardzo, bardzo za wywiad.
Dziękuję.